Pamiętacie tę scenę?
And act on instinct.
Na mnie to zawsze robiło jakieś ogromne wrażenie.
The blast shield down, I can't even see.
Luke używa mocy. <laughs> My użyjemy swojej mocy do ostrzenia.
You see? You can do it.
Pomysł na taką prezentację podsunął mi jeden z kursantów, który po szybkim opanowaniu tej metody powiedział, że właściwie to można by ostrzyć z zamkniętymi oczami. Zaraz, zaraz, zapytacie, jak to jest w ogóle możliwe? <laughs> Najpierw musimy coś ustalić. Musimy wprowadzić pewną ideę. Ideę tak zwanego noża elementarnego. Ta idea pozwoli nam ustalić wspólny język na temat prostej w zasadzie czynności, jaką jest uzyskanie odpowiednio ostrego narzędzia do pracy z drewnem, dłuta albo noża w strugu. Umawiamy się po prostu na pewne nazewnictwo, którego będziemy się trzymali w dalszej części tej opowieści, tak żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym rozmawiamy. Nóż elementarny to właściwie tylko symbol, ale symbol, który ma swój kształt. Konkretnie jest to bryła posiadająca swoje powierzchnie i specjalnie nie mówię płaszczyzny. O tym, dlaczego tak nie mówię, za chwilę. Powierzchnia przednia, zwana powierzchnią natarcia, umówmy się na nazwę pierś noża. Powierzchnia dolna, zwana powierzchnią przyłożenia, czyli grzbiet noża. Oraz dwie boczne powierzchnie, które generalnie w naszej opowieści o ostrości nie będą brały jakiegoś większego udziału. Przecięcie się powierzchni przedniej, czyli piersi noża, z powierzchnią dolną, czyli z grzbietem, tworzy główną krawędź ostrza noża. Przecięcie się powierzchni bocznych z piersią noża tworzy boczne krawędzie skrawające. Proste. Teraz, kiedy rozmawiamy już wspólnym językiem, możemy wprowadzić główną bohaterkę naszej opowieści, czyli ostrość. Ostrość, jakiej potrzebujemy w naszych narzędziach. I mówiąc ostrość, mam na myśli jakość. Jakość krawędzi, które powstają na styku podstawowych powierzchni naszej idei noża elementarnego. W fotografii pojęcie ostrości ma ścisły związek ze szczegółowością obrazu. To dobra analogia, aczkolwiek uściślę dla tej części z Was, która ma do czynienia z fotografią. Chodzi o ostrość wynikającą z rozdzielczości obrazu, a nie z tak zwanego rozmycia albo tak zwanej głębi ostrości. Mówimy po prostu o pikselach. Obraz nieostry będzie mocno spikselizowany, czyli będzie miał poszarpane krawędzie, nawet w niewielkim już powiększeniu.
Obraz ostry będzie miał w dużym uproszczeniu więcej pikseli i krawędzie będą bardziej gładkie. Jakość, czyli ostrość krawędzi w naszym teoretycznym nożu elementarnym będzie bezpośrednio zależała od jakości powierzchni, które tworzą tę krawędź. Parafrazując, jeżeli pierś i grzbiet naszego noża będą miały przyjemnie wysoką rozdzielczość, czyli będą miały jednolicie wypolerowaną powierzchnię, to równie wysoką rozdzielczość będzie miała krawędź tnąca. I nie potrzeba nam wcale osiem K ani cztery K. Wystarczy porządne Full H D. Ta analogia to oczywiście ogromne uproszczenie, bo w kategoriach obrazu szczegółowość, zdetalizowanie albo rozdzielczość mogą stanowić problem. Dobre przygotowanie tych powierzchni będzie bardziej przypominało usuwanie tej szczegółowości. Mówiąc szczegółowość, mam na myśli rysy, ślady korozji, jakieś pozostałości po obróbce w fabryce. To mam na myśli mówiąc szczegółowość. To jest coś takiego jak grafik, który w Photoshopie usuwa wszelkie skazy na skórze modelki typu jakieś tam pryszczyki, przebarwienia skóry czy jakieś inne niedoskonałości. Idźmy dalej. Grafik do swojej pracy ma specjalistyczne narzędzia typu tam Photoshop, Affinity czy inny GIMP. To jest nasz Photoshop. Tutaj są wszystkie funkcje, których potrzebujemy. Heal, lasso, pen, clone, a nawet dodge and burn. Taka prosta osełka diamentowa nie zapewni nam osiem K, ale da nam właśnie praktyczne Full H D, które da się oglądać na wszystkich ekranach. I wiem, że mówię o parametrach obrazu bardziej ze świata wideo niż foto, ale tak jest chyba prościej, bo wszyscy bardziej rozumiemy termin Full H D niż tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Dobra, wiem, o co chcecie zapytać. O kąty. Prawdopodobnie najbardziej interesuje Was kąt pomiędzy piersią a grzbietem noża. Napomknę o tym za chwilę. Poza tym są jeszcze trzy inne kąty, o których warto wiedzieć, ale wszystkie one mają wpływ na sam proces skrawania, a nie na ostrość. To jest temat na inną okazję. Dzisiaj skupiamy się tylko na ostrości. Spójrzcie. Pierś naszego noża elementarnego w trakcie pocierania o płaską osełkę może stykać się z nią krawędziami lub w mniejszym bądź większym stopniu powierzchnią pomiędzy tymi krawędziami.
Zwróćcie uwagę, że ta powierzchnia nie jest płaska, a lekko wypukła. Wynika to z tego, że narzędzie prowadzimy po osełce, trzymając je w dłoniach i stojąc na nogach, a nasze kończyny nie są stabilną platformą jak jakiś stalowy statyw czy prowadnik. I wbrew pozorom nie jest to wada tej metody, tylko ogromna zaleta. Dzięki tej wypukłości piersi noża możemy z łatwością wychwycić różnicę w dźwięku, jaki wydaje nasz nóż elementarny prowadzony na tych krawędziach, jak i na tej wypukłości. Posłuchajcie, tak brzmią krawędzie, a tak brzmi wypukłość. Krawędzie brzmią zdecydowanie wyżej niż brzuszek. Zapamiętajmy tą prawidłowość, a sama metoda będzie bardzo prosta. Opieramy pierś noża o osełkę mniej więcej środkiem jej wypukłości. Znaczy wypukłości noża, nie osełki. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy rzeczywiście kąt jest właściwy, pochylamy nieco nóż do momentu zmiany częstotliwości dźwięku na wyższy i unosimy go aż do zmiany częstotliwości na niższe rejestry. W ten sposób zachowujemy pożądany kąt. W trakcie ostrzenia sprawdzamy co chwilę, czy na krawędzi skrawającej po stronie grzbietu noża nie pojawiła się ostrzyna, czyli zadzior metalu świadczący o tym, że pierś noża i grzbiet spotkały się. Ważne, żeby ostrzyna była wyczuwalna na całej krawędzi. Po uzyskaniu ostrzyny na całej krawędzi skrawającej odwracamy osełkę na stronę o wyższej granulacji i zaczynamy pocierać nożem dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli mniej więcej środkiem wypukłości. Jednocześnie powoli zwiększając kąt aż do zdecydowanej zmiany częstotliwości na wyższą. Oznacza to, że pocieramy dokładnie krawędzią skrawającą, na czym nam właśnie zależy. Od momentu zmiany dźwięku przestajemy zwiększać kąt ostrzenia i pozostajemy na krawędzi skrawającej dosłownie przez chwilkę. Mogą to być trzy posunięcia. To wystarczy, ale to jeszcze nie koniec. Wracając do naszej pikselowej analogii, mamy coś około czterysta osiemdziesiąt p. Pora na uzyskanie Full H D. Do tego będzie nam potrzebna polerka ze skóry. Przy innej okazji pokażę Wam, jak ją wykonać, natomiast w opisie filmu załączam linki do niezbędnych materiałów, w tym do sklepu z porządną skórą. Zaczynam od intensywnego pocierania krawędzią skrawającą od strony piersiowej noża. Około dwadzieścia mocnych, intensywnych pociągnięć. Potem pocieram powierzchnię grzbietową. Przy pierwszym kontakcie powinniście zobaczyć odłamującą się ostrzynę. Ilość powtórzeń no, dowolna. Kilka, kilkanaście razy.
Koniec. Tak, to wszystko. Jeżeli wykonaliście tę procedurę właściwie, to macie ostre narzędzie, które po pierwsze będzie przyjemne w używaniu, ale przede wszystkim o wiele bezpieczniejsze, ponieważ łatwiej jest je kontrolować. No dobra. <laughs> Łatwo jest mi powiedzieć, że to proste, ponieważ mam sporą praktykę w ostrzeniu. Zobaczymy, czy mój czternastoletni syn, który do tej pory nigdy nie naostrzył żadnego dłuta, poradzi sobie stosując metodę wiedźmi, e, pfu, dżedajską. Pozostaje jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Jak sprawdzić, czy nasze narzędzie jest rzeczywiście ostre? Tak się składa, że każdy z nas posiada własny, bardzo czuły miernik ostrości. <laughs> O ile mamy chociaż jeden palec, a właściwie paznokieć. I teraz ostrzeżenie dla osób o słabszych nerwach. Tak, będziemy dotykali ostrym narzędziem płytki paznokcia.
Tylko dotykali. Bardzo delikatnie. Jeżeli mimo to masz opory, możesz do tego celu wykorzystać na przykład długopis. Ale płytka paznokcia jest lepsza. Zaraz powiem Wam dlaczego. Leciutko przytykamy krawędź skrawającą do płytki paznokcia. Odpowiednio ostre narzędzie natychmiast się do niej przykleja, podczas gdy narzędzie tępe będzie się ślizgało. Ten etap jesteśmy w stanie zastąpić długopisem. Natomiast paznokieć ma pewną przewagę. W najniższej swojej warstwie nasze paznokcie posiadają tak zwane łożysko, które jest bardzo silnie unerwione, czyli posiada super czułe detektory, które w momencie bardzo delikatnego przyciągnięcia narzędziem po płytce są w stanie wyłapać najmniejsze wyszczerbienia albo nieodłamaną ostrzynę. To o wiele lepszy sposób na sprawdzenie ostrości niż test kartki. No i paznokcie zawsze mamy przy sobie, w odróżnieniu od kartek. Szczerze mówiąc, to mój syn nawet delikatnie mnie zszokował tym, jak szybko opanował tą <laughs> dżedajską metodę ostrzenia. On wcale nie chciał przyjść ze mną do warsztatu i wcale nie chciał się tego nauczyć. Wyobraźcie sobie, <laughs> jak szybko można się tego nauczyć w sytuacji, w której ktoś chce, a zakładam, że wy chcecie. To jest świetny moment na to, żeby na chwilkę wrócić do tematu kątów. Mówiłem wam wcześniej o tym, że tych kątów tam jest kilka. Nas właściwie interesuje tylko kąt ostrza, czyli kąt pomiędzy grzbietem a piersią naszego noża elementarnego, w tym przypadku dłuta. To jest dosyć indywidualna kwestia. Troszeczkę wynikająca z naturalnych predyspozycji i e, poczucia równowagi. W moim przypadku ten kąt to właściwie zawsze coś około dwadzieścia osiem stopni. Pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści i jesteście w domu. Jakie znaczenie ma ten kąt? Generalna zasada jest taka, że im niższy kąt ostrza, tym łatwiejsza obróbka, ale samo ostrze jest delikatniejsze i łatwiej je wyszczerbić. Pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści to jest świetny kompromis pomiędzy właśnie łatwością obróbki a trwałością naszego ostrza. <laughs> Moi drodzy, na pewno nie wyczerpaliśmy tematu. Myślę, że w waszych głowach już teraz urodziło się sporo pytań. Czy w taki sam sposób można ostrzyć noże strugów? Od razu wam odpowiem, że ja tak nie ostrzę noży strugów. Noże strugów ostrzę w prowadnikach. Kolejne pytanie. Dlaczego nie polecam osełek z półki premium? Mam na myśli tych drogich osełek, które produkowane są przez duże marki uznane w branży.
No, między innymi właśnie dlatego. Generalnie z tymi drogimi, markowymi osełkami właściwie to mam same złe doświadczenia. <laughs> Nie wiem, jakie są wasze. Napiszcie w komentarzach, czy, czy może wasze są inne. Dlaczego nie używam osełek wodnych? Używam. Jak sformatować nowe narzędzie do tego, żeby w ogóle można było je naostrzyć? Tych pytań jest naprawdę dużo i dzisiaj na pewno na wszystkie nie odpowiemy, ale w tym roku, w tym roku będzie na pewno więcej na kanale takich edukacyjnych treści, które mi osobiście sprawiają wiele radości. No, przede wszystkim sam muszę się dużo nauczyć, żeby wiedzieć, w jaki sposób Wam tą wiedzę przekazywać. Nie ukrywam, że te rodzące się w Waszych głowach pytania pomagają mi tworzyć przyszłe treści, także jeżeli coś tam się w Waszych głowach narodziło, dajcie znać, a na pewno gdzieś na jakimś etapie w mojej głowie również coś się poukłada na tyle, żeby można było z tego zrobić jakiś fajny materiał. I cóż, dłuta laserowe w dłoń. Jezu.